Materiały takie jak ten powstają dzięki wsparciu patronów kanału Refur Narrator. Na zachód od Imperium, a na południe od Bretonii leży wielka puszcza starsza niż ludzkość. To Athel Loren. Tamto pośród ziem rządzonych przez starożytne drzewce i terenami, gdzie nawet najwspanialsi strażnicy drogi nie kroczą, w kniejach i na polanach władzę sprawują leśne elfy. Jest to dziwny naród, oddalony kulturowo od swoich kuzynów z Ulthuanu równie mocno, co od swoich mrocznych braci i sióstr z Naggaroth. Naród, który przez lata izolacji wykształcił swoją własną kulturę. Pomiędzy ludem Asrai, bo tak sami siebie nazywają, istnieje coś na kształt stanu szlachectwa. Lordowie i panie lasu mają powinności wobec kraju, jak i jego mieszkańców. Pomiędzy nimi zaś najwyższą funkcję, którą można uzyskać, jest Lord Polany. Lord Polany to elf władający jednym z 12 regionów Athel Loren. Różni lordowie będą się spierać, jednak wielu przyzna rację, że najważniejszy spośród tych regionów jest Talsyn, a władcą Talsynu jest Araloth Śmiały, czempion Królowej Lasu, Ariel.
Przychodzi taki dzień w roku, kiedy sam robię sobie prezent urodzinowy i opowiadam na tym kanale dokładnie o tym, o czym mam ochotę. Dziś jest właśnie ten dzień. Ja jestem Refur, to jest kanał Narrator. Ty natomiast zostań na chwilę i posłuchaj, bo mam ochotę poopowiadać o leśnych elfach. Panie i panowie, Araloth z Athel Loren.
Araloth jest elfem o muskularnej posturze i zdobionym pancerzu, adekwatnym do jego pozycji. Co ciekawe, podczas gdy oficjalna grafika przedstawia go jako czarnowłosego, tak oficjalne zdjęcia jego figurki mają już blond włosy. Gdzie większość leśnych elfów preferuje łuk, Araloth tak umie z niego korzystać, jak każdy przedstawiciel ludu Asrai, jednak ukochał on sobie walkę włócznią, z której korzysta w zabójczym połączeniu z jego towarzyszem, tresowanym sokołem, Skrajnem, specjalizującym się w atakowaniu oczu.
Po oczach go.
Skrajn.
Po oczach!
Araloth nie zawsze nosił jednak przydomek Śmiały. Lata temu, kiedy był jeszcze młodym elfem, znany był wręcz ze swojej tchórzliwości. Jako lord unikał walki i wojny, wysyłał w swoje miejsce innych, niżej postawionych od niego lordów, by pełnili za niego powinność obrony swej ojczyzny. On sam zaś skupiał się jedynie na zabawie, głównie polowaniu wraz ze swoją świtą na istoty tak słabe, by nie stanowiło to większego zagrożenia.
Jednak do czasu.
Któregoś razu koń Aralotha spłoszył się w czasie pogoni, zrzucając go ze swojego grzbietu. Jego nieświadomi towarzysze popędzili dalej. Araloth zaś zorientował się, że jest w sytuacji, w której znalazł się sam w Athel Loren, a to zawsze zwiastuje kłopoty.
Błąkał się on wiele godzin, nie mogąc odnaleźć drogi powrotnej. Księżyc wisiał już na niebie, on sam zaś był zmęczony i przerażony, gdy wyszedł na polanę, na której ujrzał zatrważający widok. Czterorękiego demona, strażnika tajemnic, torturującego elfią damę. Nawet tchórzliwe serce Aralotha nie mogło stać bezczynnie wobec tej sytuacji. Elf bez namysłu rzucił się do walki, zapominając o swoim strachu. Chwycił mocniej włócznię w dłoni i ruszył na nic nie spodziewającego się demona, przeszywając jego bok szybkim sztychem. Araloth nie miał szans w pojedynku sam na sam ze stworem, gdyby nie jego wierny towarzysz. Sokół odwrócił uwagę adwersarza, rzucając się swoimi pazurami na oczy demona. Kiedy ten, oślepiony, począł machać łapami, Araloth wykorzystał okazję, by przebić jego klatkę piersiową i ostatecznie zgładzić wroga.
Nie znałem swojego męstwa.
Kiedy Araloth ponownie spojrzał na kobietę, ta nie miała już na sobie iluzji. Przed elfim lordem stała nie elfia dama, lecz bogini spowita w księżycowym świetle. Zabrała go ona na długi spacer, w czasie którego wyjawiła mu wiele sekretów, nie zdradziła jednak swojej tożsamości.
Sus.
Opowiedziała mu historię o tym, jak od wieków inspirowała i zmieniała koleje elfich losów. Czasem aktywnie, za przyzwoleniem stwórcy Asuriana, czasem zaś w ukryciu, przez sny i wizje. Bogini obiecała Aralothowi również trzy dary. Pierwszy, uwolni go ona od strachu, by poprowadził swój lud w godzinie próby. Drugi, jego pierworodna córka przyniesie nadzieję w najczarniejszej godzinie i zbawi elfy. Trzeci dar zaś pozostanie tajemnicą.
Araloth następnie zasypia, budząc się w swojej komnacie otoczony przyjaciółmi, którzy to opowiadają, jak to lord spadł z konia i musieli go zaciągnąć z powrotem do jego włości, też nie dowierzając jego historiom o elfiej bogini. Śmiechom nie było końca.
Pierwszy dar jednak się wypełnił. Od tego czasu, czyn za czynem, bój za bojem, Araloth stał się wielkim bohaterem leśnych elfów, potężnym wojownikiem i osobą, której przystoi tak przydomek śmiały, jak i tytuł Lorda Talsynu. Sokół z Krain zaś, zawsze przy boku swojego pana, zyskał przydomek Złodzieja Oczu.
Po oczach go.
Skrain.
Po oczach! Riaj!
Zróbmy tu na chwilę pauzę i przyjrzyjmy się samemu Talsynowi.
Nazywany również Gajami Wieczności, uznawany jest za najważniejszy z 12 regionów Athel Loren. To tutaj znajdziemy magiczny dąb wieków, najstarsze drzewo świata oraz duchowe serce Athel Loren, które stanowi sobą dwór królowej Ariel. Jest tu też królewski gaj, który jest domem króla Oriona. Tutaj też znajduje się główna świątynia Asuriana, boga stworzyciela, i Hoeta, boga nauki i magii. Nie dziwne więc, że ochrona tego miejsca jest tak kluczową rolą, szczególnie gdy Orion znika wraz z zimowymi stosami, a Ariel przez długie tygodnie nie opuszcza swoich komnat.
Talsyn znany jest ze swojej silnej więzi pomiędzy elfami a leśnymi duchami. Przed elfią władzą to miejsce było władane przez najstarszego, najważniejszego spośród starożytnych, drzewca Adanhu, który poświęcił się, by Ariel mogła zostać oczyszczona z wypaczającej mocy Morati. Od tego momentu region ten władany jest właśnie przez elfy, a nie duchy, a jego bezpieczeństwo jest kluczowe dla rasy Azrei.
Nic więc dziwnego, że pewna bogini interweniowała, by Araloth mógł stanąć na wysokości swojego zadania.
Araloth wsławił się choćby w roku 2245 kalendarza imperialnego, kiedy to własnoręcznie poprowadził polowanie na arcywroga leśnych elfów, zwierzoczłeka Morgura Plugawiciela. Morgur bowiem żyje w cyklu śmierci i odrodzenia, za każdym swoim powrotem zbierając siły mające splugawić Athel Loren mocą chaosu. Araloth i jego wojsko wyruszyli pod płaszczem magicznej mgły, która umożliwiła im przejście przez Bretonię bez świadków. Kiedy zaś trafili w końcu do lasu Arden, ten był już skażony przez mroczne potęgi. Otaczała ich krwisto-czerwona trawa i drzewa łkające czarnymi łzami, zwierzęta zaś wypełnione były złem. Obecne wraz z oddziałem Driady i Leśne Bractwo wypełnił ogromny gniew na ten widok. Całe dni minęły, nim odnaleźli źródło tej plagi, a były to dni wypełnione śmiercią i cierpieniem, gdyż sam las na nich polował. W końcu jednak dotarli na Wielką Polanę. Na miejscu, gdzie dawniej stała kapliczka Grala, teraz stał wielki menhir, na jego wierzchu zaś Morgur.
Leśni lordowie mają zwyczaj rozpoczynania bitwy od pojedynczej strzały wymierzonej prosto we wrogiego generała. Tak było i tym razem.
Strzała raniła wroga, lecz nieśmiertelnie. Tak właśnie rozpoczęła się krwawa bitwa o Arden. Strażnicy ścieżek skryci w cieniu polowali na dowódców Morgura, łamiąc jego szyki, podczas gdy driady i leśne bractwo starły się z Gorgoną. W środku pola bitwy zaś bestigory zatrzymane zostały przez oddziały Wiecznej Gwardii. Cel był jeden – oczyścić drogę Aralothowi do Morgura. Ten bowiem niósł plan stworzony przez samą królową Ariel, który stał się rzeczywistością wraz z łamiącym się środkiem stada. Araloth prędko doskoczył do zwierzoczłeka, by wylać na niego flakon, który dostał od królowej czarodziejki. Flakon żywicy. Sok z dębów wieków, najczystszy z czystych, zapalił się, gdy tylko dotknął pomutowanej skóry Morgura, roznosząc się wielkim płomieniem po lesie, paląc nie rośliny i zwierzęta, lecz jedynie wypaczającą moc chaosu.
Historia Aralotha kontynuowana jest w czasach Kresu. On to bowiem wielokrotnie będzie postacią, z perspektywy której będziemy obserwować kluczowe wydarzenia końca świata. Panie i panowie, szykujcie się na długą i dziwną przygodę. Oto kronika końca świata.
W roku 2524 kalendarza imperialnego Manfred von Karstein porywa Aliatrę, córkę Alariel, królowej Ulthuanu. Z rozkazu Ariel, Araloth
To było całkiem sporo imion na A.
wraz z elitarnym oddziałem wyrusza na pomoc. Podróż do Sylwanii z Athel Loren trwa długie dni, a ekspedycja nie dotrze na miejsce.
Naprzeciw siłom elfów Manfred wypuszcza swoją przyboczną banshee imieniem Kaledria, królowa trosk. Duch i jej spektralne służki robią co w jej mocy, by osłabić siły Aralotha. Ci, którzy oddalą się od grupy, nie wracają lub odnajdywani są martwi. W końcu jednak z pomocą magii udaje się złapać jedną ze zmor, która zdradza, gdzie trzeba szukać źródła problemów. Araloth bierze na cel starą wieżę położoną na terenie lasu Guli, gdzie odbywa się przerażające starcie.
Gdy wrzawa bitewna cichnie, duchy zostają odesłane, a ostatni gul łaknący elfiego mięsa ucieka z pola bitwy, elfy podejmują marsz. Na ich drodze stanie jednak blada elfka ubrana w białą suknię, błyszczącą niczym gwieździste niebo.
Podczas gdy niektórzy obawiają się kolejnej iluzji duchów Sylwanii, tak wielu z nich widzi, że mają do czynienia z boginią. Araloth przeprowadza z nią długą rozmowę, a z dala widać, że jej temat bardzo go trapi. Gdy powracają do oddziałów, bogini składa na czole Aralotha pocałunek i otwiera magiczny portal. Araloth mówi zaś swoim wojownikom, że los dziecka nie jest już w ich mocy, a oni sami potrzebni są gdzie indziej. Ręka w rękę z boginią wkracza on do portalu, a za nim pójdą jego żołnierze.
Jeśli do tego momentu nie odgadliście tożsamości bogini, to śpieszę z wytłumaczeniem. To Lilieth, córka Kurnusa i Iszy, elfia bogini przepowiedni i snów, znana również pod innym imieniem Pani Jeziora.
Lilieth bowiem od dawnych, dawnych lat w życie wprowadzała skomplikowany plan mający ocalić ukochane przez nią elfy przed zagładą przez połączenie trzech zwaśnionych nacji. Częścią tego planu było też wykorzystanie Bretonii jako żywej tarczy dla Athel Loren.
Słowa bolą, szczególnie fanów Bretonii w End Times.
Elfy wychodzą z portalu w Ulthuanie. Tamto z ukrycia są świadkami kluczowych wydarzeń, które doprowadzą do rozłamu między siłami wysokich elfów. Widzą moment, gdy Tyrion podnosi broń na swojego brata Teclisa. Nie wezmą jednak udziału w walkach. Podczas gdy oddziały Aralotha ruszają śledzić poczynania sił Tyriona, tak Lord Talsynum wraz z boginią ruszają do starych ruin. Jest z nimi również Kalara, była kapłanka Iszy, która w przeszłości obraziła bogów.
Moment jej odkupienia jeszcze nadejdzie.
Lilieth, jako bogini przepowiedni, wraz z nadejściem nocy pokazuje elfom wizję wojny między bogami, będącą zapisem przeszłości, jak i zapowiedzią nadchodzących tragedii. Wedle Lilieth bowiem wszystkie wydarzenia, które wydarzą się wobec elfów w czasach kresu, są jedynie echem, elementem odwiecznego cyklu narodzin nowego świata i zniszczenia przez chaos. Lilieth postanawia zmienić wydarzenia. W tej wizji zaś Araloth jest w stanie ujrzeć, że Asuryan, bóg stwórca elfiej rasy, nosi jego twarz.
A wedle legend żoną Asuriana jest właśnie Lilieth.
Bogini otwiera kolejny portal.
Jeden rzut oka wystarczy, by wiadomo było, że Araloth i Kalara znaleźli się w krainie Nurgla. Tam też Lilief ich zostawia, dając jedno zadanie. Zakończyć niewolę bogini Shallyi z rąk Nurgla, w którą niedawno wpadła, podczas gdy on jest zajęty gdzie indziej.
Araloth i Kalara mają w krainie Nurgla wiele, wiele wstrętnych przygód, jednak te opowieści nie są ważne dla tej historii. Ot taki weekend w dżungli zgnilizny.
Należy jednak wspomnieć, że do ich sprawy dołącza mędrzec, znający tę krainę na wskroś i wszerz. Uwalniają też czarownika z pułapki Tzeentcha. Drużyna uratuje również dziwnego rycerza zakutego w srebrną zbroję z niewoli. Wspólnie staną oni ostatecznie przed zrujnowaną fortecą, domem Nurgla, bronionym jednak przez całe stada demonów. Nie widząc innej możliwości, rycerz z obcych ziem postanawia zebrać na sobie całą uwagę wroga, podczas gdy reszta wkroczy do celu podróży.
Samobójcza misja się udaje. Przy okazji elitarne demony Nurgla mają okazję usłyszeć, jak to ich stwórca lubi być czystym. Serio, tak tam napisali.
Drużyna wkracza do komnat Nurgla. Z pomocą czarownika unoszą się nad gigantyczny kocioł pełen chorób do wiszącej u powały klatki, w środku której znajduje się powykręcane chorobami stworzenie przypięte srebrnym łańcuchem. Widać jest, że Bóg chaosu przeprowadził na nim wiele, wiele wstrętnych eksperymentów. Pomimo chwili zwątpienia, kierowany słowami Kalary, Araloth uwalnia istotę, która ostatecznie okazuje się Shallyią. Wraz z rozpięciem łańcucha wraca ona do swojej boskiej formy i ucieka w blasku światła, dziękując. Nie jest to jednak koniec. Lilief bowiem wybrała Kalarę specjalnie, by ta zajęła miejsce bogini. Plan bowiem nie wypali, jeśli Nurgle zrozumie zbyt szybko, co się stało. Kalara zostaje zapięta w łańcuch, a wypaczającą moc wykręcającą jej ciało widać od razu. W ten oto sposób Kalara zmywa swój grzech wobec bogów.
Wymiar chaosu opuści jednak tylko Araloth ze Skrainem.
W drodze powrotnej zostaną jeszcze zdradzeni przez czarownika i uratowani przed tą właśnie zdradą przez bestię Nurgla, której przedtem Araloth pożałował. Mędrzec też ma swój moment, gdy rzuca leżącą nieopodal ludzką czaszkę, by odwrócić uwagę istoty, dając czas Aralothowi, by odejść przez powrotny portal. Jeśli macie poczucie, że ta historia brzmi co najmniej dziwnie, a przynajmniej chaotycznie, to tak właśnie po prostu jest. Kim bowiem był czarownik? Skąd wziął się tam rycerz? Czy też co tam robił mędrzec pacyfista? I jak przeżył tam tak długo? No to dzień dobry. Właśnie taki poziom pisania przedstawia sobą The End Times.
End Times. Od tego momentu Aralotha znajdziemy wszędzie tam, gdzie będzie potrzebny swojej ukochanej Lilief. Bo tak, ich romantyczna relacja przestaje być tajemnicą wraz z wojną domową na Ulthuanie.
To on zwerbuje księcia Imrika na stronę Teclisa i Malekitha.
To on w czasie bitwy o Widelan własnym ciałem osłoni Alarielle, krzyżując swoją włócznię z dzierżącym miecz Khaina Tyrionem. To on doprowadzi Wszechkrólową w bezpieczne ramiona wieszczki Naiet. On to też w zgiełku bitwy pożegna umierającego kowala Daita, który to w ostatnich słowach przyzna, że był wcieleniem boga kuźni Vaula, potwierdzając podejrzenia Aralotha, że to on jest wcieleniem Asuriana.
Następnym razem ujrzymy go w czasie ostatecznej bitwy o Ulthuan. Tamto stanie jako jeden z dowódców sojuszu nowego króla Feniksa, Malekita.
Araloth, ramię w ramię z Imrikiem, Teclisem, Alitanarem, Alarielle, Naiet, Adrianną i siostrami Zmierzchu stanie naprzeciw owładniętemu gniewem Khaina Tyrionem, Morathi, Lokirem i księciem Dalrothem.
Wydarzenia na Wyspie Wielkiego Wiru są opowieścią na inny raz. Skaczę trochę po tych tematach, bowiem Araloth jest jedynie postacią epizodyczną w tym wszystkim. Jednak należy wspomnieć o jednej, najważniejszej rzeczy.
Kiedy bitwa o Ulthuan jest zakończona, sojusz elfów znajduje swój dom w Athel Loren właśnie. Plan Lilieth się wypełnia. Bogini wreszcie po wielu latach może przechadzać się pomiędzy swoim uwielbionym ludem, lecz ma jeszcze jedną rzecz do zrobienia. Spotyka się ona z Aralothem w ukryciu. Nie jestem już boginią. Oddałam moją boskość, by spowolnić chaos, ale jest jeszcze coś, mówi. W końcu, gdy się spotkali po raz pierwszy, obiecała mu jeszcze jeden dar. Za kobietą ponownie otwiera się portal. Zanim Araloth ma znaleźć bezpieczne miejsce poza światem, chronione przed mrocznymi bogami przez duchy najdzielniejszych bretońskich rycerzy. Jak możesz prosić mnie, bym krył się bezpieczny, gdy moi rodacy stoją na granicy zniszczenia? Pyta Araloth. Ona zaś odpowie, ponieważ cię kocham oraz dlatego, że nasza córka cię potrzebuje. W ten oto sposób Araloth przekracza portal do bezpiecznej przystani, z której, gdy dopełni się cykl śmierci i odrodzenia, w który wierzyła Lilieth, Araloth wyjdzie jako nowy twórca elfiej rasy.
To naprawdę ładna historia. Serio, bardzo ją lubię. Szkoda tylko, że do niczego nie doprowadziła.
Dwie książki później, w piątym tomie Kroniki End Times u schyłku świata, Be'lakor, pierwszy demoniczny książę, podsłuchuje rozmowę Lilieth z ostatnim żywym lordem Bretonii, księciem Żerodem. Jest to rozmowa pełna emocji i pretensji, a w jej czasie bogini podzieli się swoją tajemnicą, co jako swoją przewagę wykorzysta właśnie Ojciec Cieni. Jakiś czas później Lilieth przyznaje, że nie jest już w stanie wyczuć wymiaru, który miał stanowić sobą ocalenie elfiej rasy i nadziei.
Co wedle jej słów jest świadectwem tego, że Araloth, jak i jego córka najprawdopodobniej umarli zdławieni przez mroczne potęgi.
I tak właśnie kończy się historia Aralotha. Jako postać został on dodany w ósmej, ostatniej edycji i dzierżył ważne miejsce, szczególnie w End Times. Wiele z wydarzeń, o których wspomniałem, przedstawiane są bowiem z jego punktu widzenia, co nawet fanom mniej popularnych leśnych elfów pozwala poczuć się częścią wielkiej wojny o Ulthuan, skupiającej się mimo wszystko na elfach wysokich i mrocznych. Pomimo tego jednak, że Araloth był przez jakiś czas poster boyem leśnych elfów, to póki co nie dostaliśmy go jako bohatera w Total War Warhammer.
Niektórzy mogą powiedzieć, że nie ma po co. W końcu Talsyn jest już startową lokacją dla Oriona, jednak trzeba przyznać, że frakcji leśnych elfów brakuje właśnie zwykłego, klasycznego leśnego elfa, który mógłby poprowadzić swoich braci i siostry do walki.
No nic to, może ukochany Liliew zazna więcej radości w Immortal Empires. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że dobrze oglądało się ten skrót z historii dosyć mało znanej postaci. Zostawiam was zwyczajowo z pytaniem, jaki inny bohater z fantastyki, któremu towarzyszył ptak, był waszym ulubionym? Czy ktoś wam przychodzi do głowy? Widzimy się w sekcji komentarzy. Kończąc, zapraszam na mój fanpage, Instagram, Twitch, sklepik z gadżetami oraz Patronite. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć!